Co się dzieje z przepustnicą, jeśli mamy jakieś błędy albo auto nam samo gazuje, zdarza się tak. Tu mamy w tym przypadku przepustnicę od B M W trzysta trzydzieści i, niemiecki Continental, przemysł zbrojeniowy podczas drugiej wojny światowej. Wysyłali nam tutaj pociski do Polski, a teraz produkują części. Budowa tego jest niesamowicie prosta. Tutaj wchodzą dwa piny i to się dzieje. Jeśli ta uszczelka, która jest w tym miejscu, jest już twarda i no nie jest elastyczna, ten syfek po prostu przechodzi, już widać, przechodzi do środka, wchodzi wilgoć i to śniedzieje. Te dwa piny są tutaj i one często po prostu śniedzieją, nie przewodzą prądu i na tym to wszystko polega. Ewentualnie ten silniczek zajeżdża się, ale pierwszy powód to jest taki, że, e, śniedzieją nam piny, więc wystarczy je lekko przeczyścić, oczyścić z wilgoci, e, ewentualnie zmienić tą uszczelkę, o ile jest dostępna, tego nie wiem. I można przypro-, w-, za-, e, zainstalować z powrotem, zrobić adaptację przepustnicy, wtedy ona się otworzy do końca nam, zamknie, coś podobnie jak w Walwetroniku, silniku Walwetronika, nastawniku Walwetronika, o, tak to się zwie. I to wszystko, proste jak budowa cepa. Także nie ma konieczności jej kupowania, bo są szaleńcy, którzy cenią sobie pięćset pięćdziesiąt złotych za używaną przepustnicę, w zależności od jakiego silnika. No a można to naprawić za, za darmo.